Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take
Cześć, witajcie wszyscy bardzo, ale to bardzo serdecznie. Jam jest RennegaT i ja witam was w moim już ko kolejnym, ale i zarazem ostatnim odcinku z Sammy'ego Suricate, nad czym oczywiście ubolewam. Drodzy kochani, zostało nam do końca całej gry tylko i wyłącznie dwa bonusy, które sobie teraz po prostu rozpoczniemy. Wejdziemy sobie po prostu do gry bez zbędnego gadania. I ja wam powiem, drodzy kochani, tak teraz... Yy... O, ale ta kamera jest tu dziwna. O Boże, o, tutaj sterowanie jest durne. Tutaj ja w ogóle nie mam, e, kamera się w ogóle nie zmienia, a Sammy chodzi jak jakiś pijany, tak? Przynajmniej ja się tak czuję teraz, jakby totalnie pijany, nie? Dziwnie mi się w ogóle steruje, bo nie mam żadnej kontroli nad kamerą, żadnej konkretnie, a tutaj widzę jest zgliczowane, a dobra, nie, jednak nie. Znaczy, pod, odpo- pod odpowiednim kątem było zgliczowane. Kurde, ja tutaj mam problem w ogóle się obrócić, nie? Masakra, Jezus Maria. Ja tutaj mogę łatwo zginąć, jedno życie, mamy jedno życie, pamiętajcie, jak zginiemy, to zaczynam od nowa, tylko teraz... E... O Jezus Maria, czekajcie. E, mamy klejnot żółty, Boże, ale tu jest naprawdę złe, e, złe sterowanie, zła kamera. To jest w ogóle pierwszy taki odcinek, taki totalnie, nie wiem, czy to specjalnie było zrobione, czy coś po prostu jest zepsute tutaj. E, ogółem, jak mówiłem, to jest taki odcinek, e, że tak wrażę, próbny. Tak, ostatni odcinek e, robię jako próbny i to tylko i wyłącznie dlatego, e, że potrzebujemy niebieskiego klejnotu. Ale kurde, teraz... I chyba się będę musiał zabić, bo... Wiecie co, ja pójdę tutaj na razie, na tą platformę. Boże, ale to jest ciężko, naprawdę. Ponieważ... Czekajcie. Kurczę, to jest lew dziadek, ale... Ale mi się tu steruje, no, ja nie umiem tutaj normalnie prowadzić, nie czuję się jak pijany. Lepiej się stąd ulotnijmy, nie? Jezus, ja tu naprawdę nic nie, ja się muszę skupić na grze, nie? E, ten odcinek jest próbny dlatego, e, ponieważ... E, chciałem troszeczkę polepszyć jakość, bo mimo wszystko e, jakość nagrana na starych, e, w starej rozdzielczości, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt, czyli jeszcze to jest e, rozdzielczość cztery na trzy, a nie szesnaście na dziewięć. Oczywiście Sammy jest z dwa tysiące pierwszego roku, no to wiadomo, jeszcze nie było tam e, tych dużych e, monitorów normalnych. No i tak naprawdę e, no, no gra mi się normalnie na monitorze odpala w formacie szesnaście na dziewięć, ale niestety nie jestem w stanie jej nagrać w formacie szesnaście na dziewięć. To jest zepsute, bo tutaj chyba powinno być ta. Tak, chyba tak. No i tak naprawdę ee, Je- Jeżeli robiłem właśnie to y, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt i dodawałem intro, outro y, przy zwykłym H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, no to automatycznie jakość y, y, nagrania tego odcinka z samego normalnego, co mówiłem wcześniej tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt, y, spadała mi tak, no, że była po prostu rozpikselizowana dość mocno. Znaczy nie było jakoś bardzo, tak żeby cokolwiek y, utrudniało, ale mimo wszystko, no na te, na dzisiejsze czasy to było troszeczkę... Kurde, ja się będę musiał zabić, bo... Bo na dole, poczekajcie, nie, muszę użyć zielonego. Zielonego, tylko teraz muszę... O Boże. Jezus. Ja się bardzo źle czuję przy tym sterowaniu, ja w ogóle tu jak pijany chodzę. Robimy zielony i idziemy sobie tą platformą na górę. I co? I ona teraz pójdzie tu na górę. Jeżeli nie będziemy mogli nic więcej zrobić, no to niestety... A nie, ona idzie dalej na górę, czekajcie. O cholera, tutaj nic nie widzę. No to jest taka dość duża wieża, ten e, widzę tutaj szybko popierdziela! Jezus Maria. Jezus, on mnie zdorwie. Dobra, na całe szczęście nie spadł, na całe szczęście jesteśmy jeszcze e, żywi. No i jak mówię, e, chciałem po prostu z, zrobiłem sobie na e, O B S-ie skalowanie, czyli że z tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt zmie-, zwiększyłem sobie do tej samej rozdzielczości cztery na trzy, tyle że cholera, ale się na dół. Dobra, na całe szczęście on tutaj nic mi nie zrobił. Cholera, to jest troszeczkę problem teraz. Póki ja teraz tutaj stoję, to z wielką chęcią. Na całe szczęście one nie potrafią spaść na dół, więc dobrze, bo tu mają niewidzialną ścianę. Ja muszę tu spokojnie poczekać. Zrobiłem z rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt, już chyba to powtarzam setny raz. E, na dziewięćset sześćdziesiąt do, e, do tej samej rozdzielczości cztery na trzy, tylko że jakby do Full H D, nie? Rozumiecie? To jest tak samo w długości, e, obraz Full H D taki sam, tylko że w szerokości jest jak na cztery na trzy. Potrzebuję niebieskiego teraz. Kurczę, to jest tak bardzo źle zrobione. Potrzebuję niebieskiego, ale ja chyba to, to już przegrałem, bo e, niebieski na samym dole był i ja bym chyba musiał, no dokładnie. No niestety my się musimy zabić, to dajmy może lewką tutaj popis, ale czy tam nie było klejnotu niebieskiego? Tu tam jest zielony, nie, ja się muszę zabić, no dobra. E, muszę się z... Jezus Maria! Jakby sami tutaj, jakby tutaj naprawdę obowiązywał prawa fizyki z prawdziwego świata, to sam już dawno by nie żył. Dobra, muszę stąd wyjść, bo nie mam niebieskiego. Kurczę, muszę, muszę tutaj zginąć, tylko nie umiem teraz zginąć, bo szukam lwa, potrzebuję lwa. Lewku, chodź tutaj jakiś dziadku, dobij mnie, no. A nie, no muszę lecieć znowu. To się tak ciężko kieruje, naprawdę, uwierzcie mi, że to wygl-, y, dla mnie, dla mnie osobiście to kierowanie tutaj na tej mapie jest o wiele gorsze niż wam się wydaje.
Tutaj, dobra, samobójstwo popełnimy, nie damy e, lwom tej satysfakcji. You lose, dobra, zaczynam od nowa. Teraz tak, ja potrzebuję to zrobić jeszcze raz. E, lecimy okro... Kurde, no naprawdę ciężko, bardzo, bardzo ciężko. Jak mówiłem o tym skalowaniu, e, jak mówię, będzie to mniej więcej taki sam obraz jak w Full H D. I teraz pozostaje tylko pytanie, czy jeżeli dodam intro, outro z normalnym Full H D z ekranem szesnaście, z rozdziel-, z rozdzielczością, przepraszam, szesnaście na dziewięć, no to czy po prostu e, no to czy po prostu mi się e, też jakość nie pogorszy tego, bo e, w programie do montowania, jeżeli ja automatycznie połączę, jeżeli ja dodam na przykład sam, e, samo nagranie z, z Sammy'ego, to jakość jego będzie taka sama dokładnie jak e, z, no jak normalnie, nie? Jak normalnie na nagraniu. A jeżeli dam intro i dam nagranie, to wtedy już to nagranie będzie, e, program automatycznie będzie pokazywał, że to nagranie już będzie takie jakby no zepsute trochę. Co ja zrobiłem? To ja teraz, nie, muszę to tutaj wejść i muszę teraz wziąć czerwony klejnot. Szybko, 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 szybko. Naprawdę bardzo źle mi się tu steruje, muszę tu uważać, bo tu są te cholerne lwy. Oby mnie tutaj nie dorwały, bo tam na dole chyba nie będzie. Muszę teraz zmieszać go z czerwonym, żeby mi zrobił się pomarańczowy. Kurczę, no kamera, kamera jest naprawdę bardzo zła, a te lwy tutaj naprawdę jeden za drugim mi nie pomagają. Eee, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, spokojnie. Spokojnie, powolutku. I mam nadzieję, że to po prostu wyjdzie. Jeżeli w Full H D obraz dalej będzie taki troszeczkę rozpikselizowany, no to spróbuję to zrobić na H D, to wtedy już powinien być obraz teoretycznie e, lepszej jakości, bo jednak e, skalowanie z... E, kurczę. Nie. Nie mogę tego zrobić, bo muszę, muszę najpierw wziąć ten. Nie ma tu... Ty głupolu! Jeszcze raz, jeszcze raz, ja to zrobiłem dobrze, tylko że teraz właśnie nie pomyślałem totalnie, bo się skupiłem na tej rozmowie i mam nadzieję, że, że po prostu się to uda, jak nie, no to trudno. Jeżeli ja wezmę teraz niebieski klejnot, to, to nie pojadę na, nie pojadę na górę, więc tak naprawdę będę się mógł wtedy już zabić, więc muszę wziąć jeszcze raz żółty i muszę iść na górę, zmieszać go z czerwonym. Eee, obracaj się sami, naprawdę to jest bardzo ciężko. Te poprzednie dwie pierwsze misje, one naprawdę były w porównaniu do tej naprawdę e, może nie, nie łatwiejsze, co po prostu no były, były łatwiejsze pod względem logicznym, a pod względem zręcznościowym no to nie. Ale e, udało mi się je dość szybko przejść, ale te, ta tutaj nie, nie wymaga nawet jakiegoś większego myślenia. Ale ta kamera jest ona naprawdę tragiczna dla mnie, według mnie jest naprawdę tragiczna. Eee, muszę iść na górę z tym, muszę czerwony klejnot.
Cholera. No dobra, na szczęście on mi nic nie może zrobić, tylko że teraz znowu oni się będą tutaj dublować i będzie problem, bo Sammy musi wjechać na górę, kiedy ich tam po prostu nie będzie. No jak mówię, spróbuję to zrobić jak najlepiej, dlatego po to ten odcinek też jest, żeby wypróbować wszystkie nowe możliwości. Oczywiście, jak, mów, jak wspominałem, e, każda seria, która jest aktualnie prowadzona bądź zakończona, będzie powtórzona na moim kanale, więc e, to jest przede wszystkim na to. Te serie są po to, żeby za przeproszeniem je psuć, żeby troszeczkę w nich eksperymentować, żeby potem te nowe już serie były po prostu dopieszczone na ostatni guzik, żeby było, no, po prostu miód malina, żeby wyglądały. I właśnie o to mi też chodzi, dlatego chcę to po prostu sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Eee... Czyli czekajcie, czyli ja muszę... Cholera. Ja się już pogubiłem, a ja nie wiem, gdzie są lwy. O matko, kamera jest totalnie zepsuta. Czy Sammy może tu skoczyć? Niestety nie. Nie może tu wejść? No, wiecie co, nie! Nie, nie może tu wejść, to jest niewidzialna ściana! Szczerze tutaj naprawdę, według mnie to jest głupota, że tutaj jest dodana niewidzialna ściana i tak samo przy tych platformach. Bo teraz jest gra, że się tak wrażę, za łatwa, bo tutaj mamy przestrzeń, w której możemy się po prostu schować zawsze i lwy nam nic nie mogą zrobić, no więc tak naprawdę to jest dość łatwa misja. No, ale naprawdę ta kamera jest bardzo wielkim utrudnieniem teraz. Gdzie on poszedł? Dobra, poszli. Spokojnie, powolutku. I one są dość szybkie, więc mogą mi zrobić dużą krzywdę, jeżeli je sprowokuję. Czekajcie, powolutku. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Cyk, muszę lecieć teraz na dół. Dobra, Sammy, skacz. Eee, i tutaj. Dobra. I teraz tak. Czy jak ja zmieszam niebieski z zielonym? Dobra, tutaj wezmę te klejnociki. Potem się będę martwił o te kolory. Na razie chcę sobie te klejnociki wziąć. No dobra, tutaj nie ma żadnego problemu, ta misja jest dość łatwa. Ale te, ten lew już chodzi dość szybciej. O, tutaj mamy niebieski. Niebieski, czyli my idziemy jeszcze kolejne piętro w górę, więc to nie jest tak, to nie jest takie łatwe, naprawdę, uwierzcie mi. To jest dość zaawansowana misja. Ile jeszcze tu klejnotów potrzebujemy? Musimy zdobyć w ogóle tysiąc pięćdziesiąt, a mamy dziewięćset i tu jeszcze dwa będą, no to będzie już ile? E, dziewięćset sześćdziesiąt. To i tak, ja muszę iść teraz wziąć niebieski. Tylko teraz pytanie, czy...
Nie, chyba się nie zmiesza. Mi się wydaje, że się nie zmiesza. Ale ja to chciałbym zrobić... Kurczę, to jest bardzo złe sterowanie. Naprawdę, uwierzcie mi, bardzo... Dobra, nie zmiesza się na szczęście. Tutaj idziemy do tych drzwi, jedne, drugie, dobra. Dobra, mamy tutaj klejnocik, czyli musimy iść teraz na górę do tej platformy niebieskiej. Eee... I będzie wszystko cacy zaliczony ten poziom. W sumie naprawdę nie mam pojęcia, czy to są, to są dodatkowe mapy od e, twórców, czy to są jakieś fanowskie naprawdę mapy. Bo one są zrobione troszeczkę w stylu, że się tak wyrażę, praktykanta. <laughs> Ale nie wiem. Gdzie jest ta? Aha, Jezus Maria, dobra. Ja idę tutaj naokoło. Głupek ze mnie, głupol ze mnie, głupol ze mnie. Już nie myślę w ogóle w tym odcinku. E, sami proszę nie, nie próbuj nawet tego brać, dobra. Naprawdę tu ja się czuję jak pijany totalnie, Sammy jest pijany. To jest, to nie, to jest plus osiemnaście. Plus osiemnaście, Sammy tutaj łyknął sobie jakieś whisky czy cholera wie co i musimy skoczyć na tamtą platformę, cholera. Kurde, muszę tutaj obserwować, czy ten drugi lew nie idzie. Ale w sumie dobra, bo to i tak spada, bo to dwa piętra. Ta platforma po lewej jedzie dwa piętra w górę, a ta po prawej jedzie tylko jedno. No dobra, i tam była kolejna platforma niebieska, ale klejnotu stamtąd już wzięliśmy, więc wystarczy tylko chyba na nią wejść. Ja, ja osobiście mam nadzieję, że ten, ten trik, który zastosowałem, że po prostu mi wyjdzie i że e, jakość tego nagrania będzie lepsza od jakości poprzednich, bo jak mówię, troszeczkę sama seria Sammy'ego było fajna, jak najbardziej fajna. Oczywiście na telefonie nie było widać jakichś konkretnych różnic, jeżeli chodzi o jakość, ale niestety no wiadomo, na komputer, na komputerze to już jest naprawdę znacząca różnica. Czy tutaj będą lwy? Tutaj się w ogóle zbagowałem, bo przeleciałem przez ten. O cholera, tutaj mam kolejne. No musimy fioletowy zrobić, ale żeby zrobić fioletowy, to potrzebujemy chyba czerwonego, ale pójdę sobie naokoło, bo... Patrzcie, jaki fajny widok, na dole się to glitchuje. Kurczę, obrócę, obracaj się kamerą. O, zepsuła mi się kamera, czy... Chciałem sobie tutaj po... E, poobserwować widoki. O, tutaj widzicie fajny... Fajny widok po prostu na góry, zgliczowane. O, patrzcie, tutaj mamy dostęp do platformy. Czy jak ja wezmę... Czy mi się to... Nie, bo mi się zielony zrobi. Bo mi się zielony zrobi, ja nie mogę tego wziąć. Więc ja muszę iść po czerwony. Dobra, Sammy sobie teraz tyłem pójdzie, jak Michael Jackson. Jedziemy.
Nie, czekajcie, bo nie, bo mi się już popierdzieliło. Mamy fioletowy. To ja muszę z czerwonym to zmieszać. Z czerwonym to muszę zmieszać. Masakra, trudno, trudno się tu steruje, naprawdę. Sami nie widzicie, pijany jest totalnie. Trzeba go wysłać na A A, bo robi już tutaj głupoty powoli. Czekajcie, bo ja nie widzę. Niebieski. Dobra, ru-, cholera. Tylko nie wiem, czy tam na górze nie będzie drzwi. I tu jest teraz problem. O kurczę, nie chciałbym zacząć od nowa. Jedziemy. No dobra, no ryzyk fizyk. Jak trzeba będzie, to, to zaczniemy od nowa, bez problemu. Fioletowy. E, nie chcę, żeby to spadło, dlatego ja sobie to zrobię w taki sposób. O! Jedziemy sobie platformą. Cholera. O. Patrzcie, zbagowany. Widzicie Sammy? Stoi w powietrzu! Stoi w powietrzu Sammy! Potrzebujemy pomarańczowy. Czy ja potrzebuję czerw... Hu, hu, hu. Czy, czekajcie, bo czerwony to jest zielony, jak go zmieszam. Nie. Nie, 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 nie. Potrzebuję... Potrzebuję pomarańczowego. Czy on został na dole? Wow! Dobra, on na szczęście tu nie może wejść, ale... Kurde! Ajajajaj, dobra. Spadłem znowu przez głupotę. Dobra, drodzy kochani, jedziemy. Ten, po, ten odcinek już trwa, kurczę mole, ponad szesnaście minut, więc y, w tyle mi się udało praktycznie przejść y, ostatnie dwie misje. Eee, tutaj. Zresztą w sumie teraz to nieważne, na którą ja wejdę, ja muszę zdobyć pomarańczowy klejnot, który chyba jest z drugiej strony w ogóle. Tutaj jest na sto procent glitch, bo to jest naprawdę ubytek w ścianie. Tak, tu jest... E, nie, nie zrobi mi się czerwony, więc dobra, mamy pomarańczowy, więc dobra, jesteśmy ustawieni. Jeżeli nie popełnimy błędu, e, nie damy się lwom złapać, no to wtedy nam się uda. Dobra, drodzy kochani, jesteśmy troszeczkę w domu. Cholera! Dobra, teraz, teraz się powinno udać, spokojnie. Na spokojnie. To jest taki poziom może... Trzeba troszeczkę pomyśleć, ale on nie jest jakiś trudny, on jest nawet dość, szczerze powiem, łatwy. Tylko przede wszystkim on jest tutaj troszeczkę cza- czasochłonny i trzeba pomyśleć po pro-... Jezus, ja już mylę klawisze. Trzeba pomyśleć po prostu. Dobra, wskakujemy sobie na tą platformę i uda mi się to chyba ogarnąć tak, jak sobie tego życzę. E, lecimy do góry. Musimy tutaj znowu pilnować, żeby nie dać się zabić. Idziemy na drugą stronę. Ale ten lew, yy, znaczy lwy z tej platformy chodzą szybciej niż te yy, z tej niższej, więc yy, one będą automatycznie szybciej biegały, bo im lew szybciej chodzi, tym można zasugerować się tym, że będzie... Cholera!
Nie. Dobra, ja chcę tutaj wejść szybko. Szybko! Dobra, całe szczęście, naprawdę jakby to było... Jakby tej niewidzialnej ściany tu nie było, to ja już bym był po prostu dead. To teraz tak, tutaj już na szczęście nam nic nie grozi. Możemy iść na platformę żółtą. Eee, możemy iść na platformę żółtą. Wiecie co, drodzy kochani, wydaje mi się, że to będzie przedostatni odcinek. Tak, nie będę już tego przedłużał, bo przede wszystkim jeszcze kolejna misja, która też może mi troszeczkę zająć. Nie wiem, ile ona zajmie. Eee, Plus jeszcze e, podsumowanie, które też również chcę zrobić, to też zajmie parę minut, więc odcinek wyjdzie w tym momencie za długi, za długi, jeżeli zrobię kolejną misję i podsumowanie, więc już mogę powiedzieć. Ja burę... Bo Jezus Maria, się żegnam, jeszcze nawet jeszcze poziom nie zaliczyłem. Dobra, ale się zbagowało. Łohoho, widzicie te tekstury? Totalnie się zepsuło. Naprawdę jakiś praktykant to robił, albo stażysta. Że praktykant tutaj... E, gorszą robotę by zrobił. No cóż, drodzy kochani. Mam nadzieję, że to odcinek z samego Suricate wam się po prostu podobał, drodzy kochani. Jednak to nie będzie ostatni odcinek, tak jak planowałem, tak jak mi się wydawało, że będzie. Ech, mam nadzieję, że wam się po prostu podobał ten odcinek i zapraszam was do kolejnych do kolejnego już ostatniego odcinku z samego, jak i do poprzednich odcinków z innych serii, jak i również też do innych serii. Ja byłem RennegaT, do zobaczenia i cześć, całusy, mua! Wiem, że się może i rozczarowaliście, ale z drugiej strony to w pewnym sensie również nie jest rozczarowanie, bo sami się troszeczkę przedłuży. Pa, pa!
How bad did we want it and good did it feel? Driving fast until we crashed into each other's hearts. Keep take. Take. Take.